Zobacz, jakie trzy suplementy mogą narobić Ci więcej szkody niż pożytku. Witamina D. Suplementujesz? Super, ale nie rób sobie krzywdy końskimi dawkami jak dwadzieścia czy pięćdziesiąt tysięcy jednostek dziennie. Najpierw zrób badanie dwadzieścia pięć O H D. W większości przypadków wystarczy dwa do czterech tysiące jednostek dziennie i najlepiej w formie leku, a nie suplementu diety. Witamina C plus rutyna. Reklamy mówią na odporność, ale prawda jest taka, że na spokojnie ogarniesz ją z diety. A u mężczyzn suplementacja ponad tysiąc miligramów dziennie zwiększa ryzyko kamieni nerkowych. Także jeśli chorujesz, weź krótkoterminowo witaminę C, najlepiej w połączeniu z cynkiem, a nie codziennie na zapas. Detoksy, spalacze i magiczne formuły na wszystko. Rynek suplementów w Polsce jest bardzo słabo kontrolowany. W raporcie N I K znaleziono w niektórych suplementach bakterie kałowe. I to nie jest żart. Jeśli coś obiecuje łatwe odchudzanie czy oczyszczanie wątroby, to działa głównie na Twój portfel. Dlatego zanim kupisz cokolwiek, zbadaj, czy naprawdę tego potrzebujesz.